Doktor Ryś podczas badania zamiast płuc słyszy biadania. Co to będzie, co to będzie? Gdzie jest prawda? Plotki wszędzie! Mm, telewizja je rozsiewa. Pewnie zysków się spodziewa. Gniewny błysk w oczach doktora. To jest sytuacja chora. Lęk, strach oraz panika nie sprawią, że problem znika. Hmm, Ryś podrapał się za uchem. Hmm. Wleje w serca ich otuchę. Niepokoje wnet wypłoszę, zamiast nich spokój zaproszę. Wzór ze sztuki aptekarstwa na lęk przepiszę lękarstwa.